Chciałam Wam przedstawić Marka, mojego dzisiejszego gościa, który jest studentem na Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej. Cześć Marku.
Dzień dobry.
Jak się dostałeś y, właśnie do P W S T?
Dostałem się za pierwszym razem, co się rzadko zdarza, ponieważ niektórzy ludzie próbują po dwa razy, po trzy razy, po cztery razy, nawet po pięć razy. No, yy, ja miałem to szczęście, że rokowałem, że się w ogóle nie dostanę w, od razu po liceum, że to jest tylko taka próba, bo próbowałem w Krakowie, próbowałem we Wrocł- na wrocławski dramat. Tam się nie dostałem i pomyślałem sobie, że a, lalki to już takie, to już takie, tak, tak, tak dla sportu tylko, nie? No i pierwszy etap ciach to był miłe zaskoczenie, no i na drugim etapie, jak się dowiedziałem, że się dostałem, to, to byłem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony. W ogóle się tego nie spodziewałem, ponieważ w klasie teatralnej, w której byłem, yy, z około sześciu osób startowało do P W S T i moje rokowania były słabe, naprawdę. Ja na tle tych osób wypadałem naprawdę słabo. I jednak to jest dowód na to, że y, ta komisja w P W S T to na różne rzeczy patrzy. Ten egzamin to jest po prostu jedna wielka loteria. Nigdy nie wiadomo, co się spodoba. Niezależnie od tego, co mówią inni, prawda, że ty jesteś taki, siaki, owaki, że może ty powinieneś za rok, a może tak, a może ten, a tu nie przygotowałeś. No nie, to nigdy człowiek nie wie, z jakim samopoczuciem będzie startował do egzaminu. Nigdy nie wie, co zainteresuje komisję. No i właśnie ja, mia-, ja byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo na, na lalkach miałem bardzo dobry dzień.
A powiedz mi, y, na czym właściwie polega ta rekrutacja?
Teraz się troszkę pozmieniało, natomiast jak ja startowałem do szkoły teatralnej, to trzeba było przygotować chyba czternaście tekstów, z czego trzy wiersze klasyczne, trzy wiersze współczesne, yy, trzy fragmenty prozy klasycznej, trzy fragmenty prozy współczesnej, piosenkę aktorską. No i chyba to, to, chyba to wszystko. Aha, no i piosenkę ludową jeszcze, która y, wydobywa walory głosowe, żeby się wydrzeć przysłowiowo. No i to było podzielone na dwa dni y, czasami egzamin, jeżeli człowiek się dostał do drugiego, do drugiego etapu, no bo y, pierwszy dzień to były, załóżmy na Wydziale Lalkarskim miałem cztery komisje. Komisję od dykcji, komisję od interpretacji tekstu, komisję od ruchu i komisję wokalną. I egzamin zajmuje cały dzień, to jest kupa stresu. Yy, jeszcze dla człowieka, który pierwszy raz startuje, to jest kupa stresu, bo trzeba czekać długo, trzeba ćwiczyć w warunkach takich, że na korytarzu są ludzie i przeszkadzają. No, I trzeba przejść przez te wszystkie komisje, każda od czegoś innego wymaga, trzeba jakoś odpowiednio się dostosować do tego wszystkiego, żeby, żeby na komisji ruchowej od strony ruchowej się przedstawić. Jeszcze dają zadania wyrywkowe, tak? Że student, znaczy kandydat stoi i nagle mu mówią zielone. No i trzeba zagrać zielone, tak? I różne, rozmaite zadania się dostaje. Na dramacie są trzy komisje, nie ma komisji wokalnej, jest komisja dykcyjna, na której sprawdzają też możliwości wokalne. A w Krakowie to już jest zupełnie inaczej, ponieważ w Krakowie, w Krakowie dostaje się numerek, od tej pory nie ma się imienia i nie ma się nazwiska i grupami dosłownie przepuszczają tych ludzi przez komisję, która jest jednocześnie ruchową i jednocześnie interpre- od, komisją od interpretacji tekstu. No a drugi etap to tak jakby tę elitarną grupkę, jak się weźmie z tych siedmiuset osób, które startowało, no to na następny dzień czy na któryś tam inny dzień przesłuchuje się ich jakby ze wszystkiego, tak? Już jest, są wszystkie komisje, siedzą razem, no i dają wyrywkowe zadania. Proszę powiedzieć wiersz klasyczny jakiś, a proszę teraz powiedzieć ten wiersz w taki sposób, tak bardziej już dokładnie, a proszę zagrać teraz etiudę pod tytułem Koń. Albo proszę podskoczyć trzy razy. No, różnego rodzaju, różnego rodzaju zadania, takie już wyrywkowe bardziej.
No to może tak nawiązując troszkę do tego, co powiedziałeś, zagraj mi konia.
To trzeba, na, w szkole mnie uczono, że do egzaminu trzeba podchodzić spontanicznie. Jak dostaje się zadanie, to nie można myśleć nad tym zadaniem, nawet jeżeli to by miało być coś wyrwane z kontekstu. Ponieważ jak kandydat dostaje zadanie, zagraj mi piłkę ping-pongową, no to jak myśli, zastanawia się, myśli pięć minut, myśli dziesięć minut nad tym, tak przysłowiowo oczywiście, to już się spala momentalnie, bo myśli się nakładają, stres się potęguje, jak ja zagram piłeczkę ping-pongową. Najlepiej zrobić pierwsze skojarzenie, nawet jeżeli to by nie miało być, nie miałoby mieć nic wspólnego z piłeczką ping-pongową, czy z tym koniem, czy, czy, czy z czymkolwiek innym, to, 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 to najlepiej zrobić coś spontanicznie, bo komisji zależy na tym, żeby, żeby skontrolować nasze spontaniczne, spontaniczne zachowania. To jest, to jest bardzo ważne. Wtedy to wychodzi najlepiej, nawet jeżeli nie jest.
Komisja bada wasze spontaniczne zachowania. Ja mam pytanie właściwie po co?
Chodzi o to, być może, ja nie wiem, ja nigdy nie byłem w takiej komisji, ale być może chodzi o to, żeby zbadać elastyczność kandydata, żeby sprawdzić poziom jego umiejętności improwizacji. Myślę, że to na tym polega, nie ma co głębiej szukać, bo to jest dość ważne, żeby kandydat miał na tyle dystansu, żeby się nie wstydził, tak? Zagraj mi seks.
I, i, i tyle, prawda? Żeby, żeby miał, żeby wszelkie opory człowiek potrafił przełamać w sobie na potrzeby y, zrobienia dobrego wrażenia lub też rozśmieszenia, rozbawienia.
Powiedzmy, że jakimś cudem nasz człowiek X, który był na przesłuchaniu, się dostał dalej. Jak wygląda sesja i na co się powinien właśnie on przygotować?
Sesja jak wygląda?
Tak.
Sesja wygląda tak, że trwa dwa tygodnie, nie ma wtedy zajęć, są tylko próby do egzaminów. Są przedmioty praktyczne, takie na każdym roku inne. No, na pierwszym roku gra elementarne zadania aktorskie w planie żywym. Drugi przedmiot elementarne zadania aktorskie w planie lalkowym. I z tego się przygotowuje na koniec semestru, to jest zestaw etiud, które trzeba zaliczyć i te etiudy w grupach się pokazuje i się zalicza właśnie i wykładowcy oceniają nasze aktorstwo indywidualnie, oceniają nasze podejście, nasze lenistwo też oceniają, jeżeli takie się zdarzy. Natomiast na, na drugim semestrze w sesji trzeba pokazać jakby cały spektakl, coś troszkę większego, do czego też się przygotowujemy przez cały semestr. To różnie wygląda w zależności od wykładowców, od przedmiotów. Pracuje się cały semestr na jeden, na jeden przedmiot, na jedną etiudę, załóżmy, na jedną scenę czy na jeden spektakl. Na drugim roku najlepiej wspominam pracę z panem Kulińskim, gdzie mieliśmy prze-, przedmiot sceny współczesne i nasza grupa zrobiła spektakl Jerofiejewa Noc Walpurgii albo Kroki Komandora. To był spektakl o szpitalu psychiatrycznym i pamiętam, że grałem tam postać mężczyzny o imieniu Witia i założyłem sobie, że ten Witia ma autyzm. W związku z czym moja praca nad rolą była bardzo, bardzo intensywna. Trwała dwadzieścia cztery godziny na dobę, nawet jak spałem, nawet jak, jak słuchałem muzyki, bo szukałem informacji w internecie, w książkach o autyzmie. Yy, badałem, jak się zachowuje człowiek autystyczny od podstaw, dlaczego tak się zachowuje. Yy, I w ten sposób konstruowałem postać yy, poprzez zespół cech, poprzez jakieś ruchy, yy, to, poprzez jakieś tam nawet sposób wypowiadania się i sposób myślenia. I pamiętam, że to była dla mnie no, niesamowita przygoda, taka, no, bar- bardzo duży warsztat mi to dało. Bardzo dużo pracy w to włożyliśmy, bardzo cieszyliśmy się z tej nocy Walpurgii i, i bardzo dużo satysfakcji nam to dało.
Zawód aktora polega głównie na czekaniu na propozycje. I co by było, gdybyś ty tych propozycji nie dostał, tak troszkę pesymistycznie?
To jest tak bardzo ogólnie powiedziane, że to polega na czekaniu na propozycję, bo można czekać i czekać w nieskończoność i przedłuża się to czekanie, jeżeli człowiek sam nie ma nic do zaproponowania. Jeżeli nigdzie nie zaistnieje, jeżeli nigdzie się nie udziela, jeżeli nie jest aktorem czynnym.
To wtedy może czekać sobie na te propozycje w nieskończoność. Jasne, że czasami jest szczęście, to zależy od szczęścia, tak? W agencji się gęba spodoba, no to go bierzemy, okazuje się, że jest świetny i już, i już, i, i już człowiek ma troszkę lepiej, lepsze, lepsze, lepszy start. Natomiast y, wszyscy z doświadczenia wiemy, że jeżeli mamy coś do zaproponowania, yy, tak jak ja mam do zaproponowania stand-up comedy, który, który oferuję, założyłem sobie swoją stronę internetową na czwartym roku yy, i robię coś swojego, to, to już mój pracodawca inaczej na mnie patrzy. On coś robi, on jest czynnym aktorem. Nawet jeżeli tak nie do końca w sferze aktorskiej się udziela, ale jednak coś robi, czymś się zajmuje, rozwija swój talent, to, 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 już jest, to już jest inaczej postrzegane. Gdzieś istnieje, coś robi.
Spotkałam się też ze stwierdzeniem, że aktorstwo jest na chwilę obecną zawodem bardzo trudnym, bo jest więcej aktorów niż, niż ról dla nich. Czy ty się zgadzasz z tym?
Trudno powiedzieć, no bo wiadomo, że mamy czołówkę aktorów, tak? W co drugiej, w co drugiej komedii polskiej grają te same twarze. Jedni aktorzy są szufladkowani, inni mają jakąś stałą rolę. Tak, no jest więcej aktorów, więcej aktorów niż ról. Można tak powiedzieć, ponieważ te agencje aktorskie, jeśli chodzi o filmy, yy, czy jeśli chodzi o seriale, to są po prostu przepchane tymi twarzami. Są przepchane statystami, przepchane amatorami, którzy czasami też potrafią się wybić i są przepchane yy, aktorami, studentami i już absolwentami uczelni, yy, tymi znanymi, mniej znanymi lub w ogóle nieznanymi. No, trudno, trudno jest, trudno jest dostać rolę, trudno jest dostać rolę na castingu, jeżeli startuje na ten casting załóżmy tysiąc osób, prawda, czy tam nawet dwa tysiące osób. Trudno jest złapać ten piorun w butelkę, trudno jest mieć dobry dzień, zwłaszcza że no, to przygotowanie do castingu y, nigdy nie, nie będzie takie do końca rzetelne, jeżeli przychodzi się, staje się przed kamerą i trzeba improwizować. Y, jedni mają tę zdolność, inni nie. Jedni mają pewnego dnia tę zdolność, bo mają dobry dzień i akurat to dobrze im się zaimprowizuje, ale to też nie gwarantuje, że dostaną tę rolę, dostaną ten epizod. Tak, no trudno, trudno jest być aktorem, bo trzeba, yy, trzeba się czasami upraszać o coś po prostu. Aktor chwilami wygląda tak, że się uprasza, ubiega, jest postawiony, jak stoi przed kamerą, przed castingiem, to jest postawiony w takiej sytuacji, że ja się, ja jednak jestem petentem, a nie fachowcem.
Powiedz mi, Marku, skąd wzięło się u ciebie zainteresowanie teatrem?
Zainteresowanie teatrem wzięło się u mnie z dzieciństwa już, kiedy Miałem potrzebę pokazania się, miałem potrzebę bycia w centrum uwagi. Jak byłem mały, to stawiałem przed rodzicami dwa fotele tyłem do siebie, stawiałem kij od miotły, zarzucałem kotarę, jakiś koc i maskotkami robiłem teatrzyk. Lubiłem się popisywać, lubiłem dużo mówić, lubiłem być wysłuchany jako dziecko ze szczególną uwagą. No i z biegiem czasu, z biegiem lat to mi zostało, a na swojej drodze spotykałem ludzi, którzy nie zawsze potrafią słuchać, tak jak, tak jak ty potrafisz słuchać, tak? Bardzo, bardzo fajnie słuchasz. No i być może z tego tytułu, że ja potrzebuję być w centrum uwagi, to, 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 to właśnie szukałem sobie gdzieś takiego miejsca, gdzie ja stoję na scenie, ja mówię yy, i wszyscy siedzą i słuchają i nikt mi nie przerwie, tak? To jest, to jest taka, to jest pokazanie mojej wrażliwości.
Czy mógłbyś dla naszych widzów troszkę rozszerzyć pojęcie komedii stand-up? Jaki w sumie to ma związek właśnie ze studiami na P W S T?
Stand-up comedy to jest taka dziedzina sztuki, a bardziej dziedzina widowiska, która wzięła się ze Stanów Zjednoczonych. E, polega to na tym, że jest samotny człowiek na scenie, e, trzyma mikrofon i musi co dwadzieścia sekund poprzez gadanie, poprzez gadanie i mówienie, inscenizowanie różnych rzeczy, poruszanie jakichś problemów, średnio co dwadzieścia sekund musi wywołać salwę śmiechów wśród publiczności. Takimi stand-uperami znanymi to Eddie Murphy, Bill Cosby, prawda? Oni, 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 oni byli mistrzami tego, oni są mistrzami tego i potrafili właśnie w ten sposób yy, nawijać, nawijać, nawijać. Publiczność się śmiała, na tym polega stand-up comedy. To trwa czasami półtorej godziny, czasami czterdzieści minut, w zależności od potrzeb, yy, od potrzeb spektaklu. Teraz stand-up comedy w Polsce jest mało znane, aczkolwiek, aczkolwiek zaczyna raczkować. I właśnie staram się wykorzystać ten moment, kiedy to jest mało znane, kiedy to jest tajemnicze, kiedy to jest atrakcyjne i sam próbuję z tym wejść gdziekolwiek. Czy to są jakieś występy po kawiarniach, gdzie jest tak zwany open mic i człowiek z widowni nawet może po występie jakiegoś komika może wejść i sam zaimprowizować jakiś swój występ. Do aktorstwa to się odnosi tak, że no ja wykorzystuję w tym swoje umiejętności. Jakaś, nie wiem, plastycz, plastyczność, jakieś, jakieś inscenizacje właśnie, jakieś wczuwanie się w rolę, jeżeli o czymś opowiadam, o kimś opowiadam, o sobie opowiadam w roli kogoś, no to wykorzystuję jednak te umiejętności aktorskie, ten warsztat. To mi bardzo często pomaga, bo niektórzy stand-uperzy y, opierają się tylko na mówieniu i te śmieszne teksty rozbawiają publiczność, natomiast w sferze plastycznej, w sferze umiejętności w ciele jakiejś albo w grze nie mają zbyt wiele do zaprezentowania. Ja staram się jak, jednak to, to połączyć.
Czy aktorstwo jest twoim stylem życia?
Ja jednak jestem takiego zdania, że niezależnie od tego, jak zawód jest absorbujący, to trzeba umieć znaleźć moment, takie miejsce w życiu, żeby się od tego oddzielić, żeby od tego odpocząć. E, takie miejsce, swoje miejsce na ziemi, gdzie ja w tym miejscu się znajduję, w tym momencie odpuszczam w, w, danym, w danej chwili i nie ma mnie dla nikogo, nie odbieram telefonów. E, to jest, to jest, uważam, dobre, ponieważ są aktorzy, którzy gonią cały czas, gonią, nie znajdują dla siebie chwili. To nie tylko w zawodzie aktorskim, ale w, w różnych, na różnych płaszczyznach to się zdarza w sferze zawodowej, że człowiek goni, goni, goni i to doprowadza do wypalenia zawodowego. Ja jednak wolę, uważam, że człowiek jest bardziej produktywny, kiedy raz na jakiś czas znajdzie sobie taką, taką, taką chwilę dla siebie, odpoczęcia od tego, zresetowania się.
Wspomniałeś, że e, trzeba się angażować, żeby cię ktoś mógł zauważyć i żeby też podnosić cały czas swoje umiejętności. Wiem też, że z kolegą prowadzisz kanał na YouTubie. Może mógłbyś to nam troszkę przybliżyć?
<laughs> Tak. Założyliśmy kanał na YouTube, kanał i właściwie taką niezależną mini wytwórnię yy, produkcji filmowych, która się nazywa Kozioł Poezje. To jest, to jest nasza forma zabawy jak na razie. To raczkuje. Yy, po prostu założyliśmy sobie z Kubą Grębskim, że będziemy kręcić gagi, tak jak, nie wiem, Wiktor Zborowski i Marian Opania. Oni mieli taki etap, gdzie kręcili gagi, ekranizowali kawały. Yy, I my staramy się zrobić coś, coś podobnego. Staramy się zaprezentować swój humor, ale wiadomo, to jest na razie na poziomie raczkującym. My się bawimy, my się zaczynamy obywać z kamerą. Yy, zaczynamy się obywać sami ze sobą, poznawać się nawzajem. Ten humor, ten dowcip nam się dopiero wyostrza. I mamy nadzieję, że kiedyś wyjdzie z tego coś, coś fajnego. Kanał nazywa się Kozioł Poezje i, i ta wytwórnia <laughs> niezależna nazywa się Kozioł Poezje, ponieważ w każdym naszym filmiku, w każdym gagu przewija się słomiany koziołek, który jest wyrwany z kontekstu i to jest taka mała namiastka naszego humoru, naszego humoru takim na tym poziomie absurdalnym troszeczkę, że gdziekolwiek się nie znajdzie, gdziekolwiek się nie dzieje akcja, scena, to gdzieś tam się przewinie ten koziołek taki, że widz ma takie, co to jest? No i staramy się, no to jest nasz, nasza forma też warsztatu, pracy przed kamerą. Yy, staramy się wydobyć sami z siebie jakieś tam atuty poprzez ćwiczenie umiejętnego kadrowania, poprzez ćwiczenie umiejętnego zachowania się wobec kamery. No, mam nadzieję, że nie trwonimy na tym czasu. Mam takie poczucie, że nie trwonimy na tym czasu, tylko że jednak to coś, coś nam daje, nawet jeżeli to jest na razie na poziomie raczkującym.
Bardzo Ci dziękuję. Życzę powodzenia w prowadzeniu kanału, no i oczywiście pracy aktora również.
Dziękuję również.